Ja witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj Wam pokażę tutorial na takie oto motylki. Tak one wyglądają i są bardzo proste do zrobienia. Tu akurat mam ich 35, więc bierzemy się do roboty. A i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i nie przedłużając zapraszam Was do oglądania. Najpierw rysujemy sobie mały kwadrat. Ja akurat tutaj narysowałam 5 na 5 centymetrów. I ja polecam właśnie gdzieś takie rysować, no nie jakichś mega dużych, no ale tak minimalne to będzie tak właśnie 4 cm na 4 cm, a największe to mi się wydaje, że tak 10 na 10, bo większymi będzie ciężej i z mniejszymi no też nie dacie rady. Ja to mam akurat 5 na 5, to jest taki właśnie w połowie jakby. Więc no, teraz sobie go wytnę i zaraz do Was wracam. Dobra, ja już sobie go wycięłam, więc teraz Wam będę pokazywała, jak zrobić z tego motylka. Ok, więc najpierw zginamy sobie karteczkę w pół. Później znowu na pół. Następnie pod ukosem. I pamiętajcie, że najlepiej jakby to był równy kwadrat, nie jakiś prostokąt, bo wtedy może to brzydko wyjść. Dobra. Ok, jak jesteśmy na tym etapie, teraz jak mamy tą linię tu, to zginamy sobie to w taki sposób do środka i powinno nam wyjść coś takiego. Taki, ojeju, tu mi się coś pozginało. Dobra. Taki trójkącik. On nie musi być tutaj równy. Więc właśnie tak jak mówiłam, mamy takie coś. To sobie zginamy do środka i dajemy tak. Jak jesteśmy już na takim etapie, teraz tu te dwie części zaginamy sobie tu do środka. Powinno nam wyjść coś takiego. Teraz obracamy to na drugą stronę i zaginamy tą część. Czyli z takiego czegoś to zaginamy na drugą stronę. Teraz pamiętajcie, żeby nie robić tego, nie wyginać tego w tą stronę, tak o, wtedy nam się to tutaj rozerwie. Ja to pokażę teraz.
No może to właśnie, to może nie widać, że się rozerwało, ale się rozerwało i będzie to taki brzydki motylek, no dosyć brzydki. Więc dajemy sobie tak, żeby ten trójkącik tutaj był w środeczku. I wychodzi nam mniej więcej taki motylek. One też nie wychodzą za pierwszym razem, trzeba zrobić tam 3 czy 4. Mi akurat ten też nie wyszedł, no bo oni zawsze wychodzą. Ale tak się prezentuje ten motylek. Było wszystko. I no, teraz mam w kolekcji 36 tych motylków. W następnym filmiku Wam pokażę fajny DIY, jak można sobie zrobić jakąś zawieszkę na ścianę czy coś. I to by było na tyle. Pa!